Dzień dobry, tutaj znowu Jędrzej z Szerokich Torów i zapraszam na kolejną część opowieści o kolei transsyberyjskiej. Znowu będziemy opowiadać o tym, co fajnego, ciekawego można zobaczyć w trakcie takiej podróży, zatrzymując się i wysiadając z pociągu w różnych miejscach. I dzisiaj na warsztat bierzemy Bajkalsko-Amurską Magistralę i rosyjski Daleki Wschód. BAM, czyli ta Bajkalsko-Amurska Magistrala, to linia kolejowa, która różni się zdecydowanie od wszystkich innych odcinków magistrali transsyberyjskiej. Rzecz w tym, że o ile ta południowa nitka przebiega między największymi miastami i biegnie przez tereny o dużej gęstości zaludnienia, takie z grubsza cywilizowane, to BAM jest tego zaprzeczeniem. BAM prowadzi przez dzicz, osady ludzkie to są raczej takie liche przyczółki cywilizacji. I jak ktoś chce napatrzeć się na krajobrazy dzikich gór, mieć to poczucie, że jest na skraju cywilizacji i przyrody, to BAM będzie dla niego. Bajkalsko-Amurska Magistrala zaczyna się w Tajszecie. To ta stacja, na którą zwracałem uwagę ostatnio. Ona jest niepozorna, a jednak ważna, bo tam właśnie odbijają tory BAM-u na północny wschód. Sam Tajszet wielkiego wrażenia nie zrobi. Co warto, to na stacji kupić sobie magnes z Tajszetu, bo nikt z waszych znajomych prawdopodobnie takiego magnesu nie będzie miał. Nawet ci, co transsybem jechali, to zwykle tam magnesów nie kupują. No i jeszcze kwiaciarnia jest całkiem niezła. Poza tym niewiele. Bufet na dworcu nie zachwyca. Z Tajszetu ruszamy na północny wschód. Kolejną większą miejscowością będzie Brack. Brack to jest stare miasto. Historycznie powstało jeszcze w XVII wieku, ale obecnie to po prostu duży ośrodek przemysłowy, taki bardzo poradziecki. Także niekoniecznie warto tam wysiadać, no chyba że bloki chcecie oglądać i blokowiska. Natomiast warto zwrócić uwagę na Brack w trakcie jazdy pociągiem, bo tam jest wielka, gigantyczna zapora brackiej elektrowni wodnej. Można podziwiać i spiętrzoną angarę, ten zbiornik bracki i można patrzeć, z jak wielkiej wysokości woda tam jest zrzucana, by produkować gigantyczne ilości prądu dla brackiej huty aluminium. Kolejna stacja, na którą warto zwrócić uwagę, to Lena. Stacja się nazywa Lena, a miasto się nazywa Ust-Kut. Często pociągi mają tam takie nawet godzinne przystanki, czy 50-minutowe, a zatem można wziąć pieniądze, dokumenty, inne najważniejsze rzeczy i przez plac dworcowy, ten główny, centralny w mieście, przespacerować się na jego drugą stronę i zejść na brzeg Leny. Ona nie jest tam tak gigantyczna jak w Jakucku, ale robi wrażenie, no i jest to jakieś urozmaicenie podróży. Dodam, że w nocy też ciekawie wygląda, bo często te przystanki w Ust-Kucie na stacji Lena wypadają właśnie w nocy.
Potem przed nami przystanek w Siewierobajkalsku. To jest pierwsze miasto z serii takich ośrodków budowanych w latach 70. przy okazji bardzo intensywnej rozbudowy bajkalsko-amurskiej magistrali. To były miasta budowane na zasadzie takiej, że rosła tajga, może była ewentualnie jakaś polana, ścinano tę tajgę i w tym miejscu stawiano bloki, takie jak to się budowało w latach 70. Teraz może niektóre domy zostały z lekka odremontowane, ale generalnie klimat jest taki bardzo blokowiskowy i te blokowiska tam za każdym razem kontrastują z otaczającą przyrodą, z taką bogatą tajgą, a w przypadku Siewierobajkalska również z przepięknym północnym Bajkałem. Ciekawe też są społeczności żyjące w tych miastach, bo tam każdy, jak te miasta powstawały, skądś przyjechał, zwykle z daleka, także tam na ulicach spotkali się wtedy przy budowie BAM-u, przy budowie tych miast ludzie i z Dalekiego Wschodu, i z Ukrainy, i z krajów nadbałtyckich, i tak dalej, i tak dalej. I zwykle pozostawali już tam, żyją do dzisiaj, tworząc bardzo ciekawą, oryginalną społeczność. Ludzie tam zwykle są bardzo uprzejmi i kontrastuje to z tą ludnością na południu linii transsyberyjskiej. Wystarczy wejść do kiosku na dworcu, by się o tym przekonać. Siewierobajkalsk to jest przede wszystkim okazja do tego, żeby zobaczyć północny Bajkał. W niewiele miejsc da się tam trafić, bo tam jest bardzo ograniczona sieć transportowa. Lądem na wschodnim brzegu północnego Bajkału z Siewierobajkalska można dotrzeć do takiej osady Bajkalskoje. To jest 40 km. Bardzo fajna, urocza wioska położona nad samym brzegiem Bajkału. Można wejść na punkt widokowy i trochę pocieszyć się, że jest dzicz, że jest przyroda i piękne przestrzenie Bajkału. Warto też z Siewierobajkalska wybrać się na przeciwległy brzeg Bajkału i tam trafić albo do zatoki Ajaja i ruszyć na trekkingową trasę przez góry nad polodowcowe jezioro Frolicha. Piękne miejsce, niesamowite krajobrazy, czuć, że ta przyroda jest taka nietknięta, dziewicza. Z Andrzejem można pogadać, żeby zabrał na krótki rejs katamaranem po tafli tego jeziora. No a drugie miejsce na wschodnim brzegu północnego Bajkału, gdzie warto zawitać, to gorące źródła Hakusy. Takie bardzo proste, niewielkie sanatorium położone wśród głuszy tajgi. Jest kilka baseników, no i można się pokąpać. Niuans jest taki, że tam nie ma żadnej sieci transportowej, żadnych dróg ani transportu publicznego, więc jedyny sposób, żeby się tam dostać, to latem można wynająć kuter albo motorówkę, no a w warunkach zimowych auto, jakąś taksówkę lodową, która po lodzie zawiezie Was na drugi brzeg jeziora.
Kiedy ruszymy z Siewierobajkalska dalej na wschód, to czeka nas chyba najbardziej widowiskowy fragment BAM-u, czy w ogóle tych wszystkich linii kolejowych transsyberyjskich. Pociągi tam jeżdżą i w nocy, i w dzień, i na ten fragment zdecydowanie należy sobie wybrać przejazd w ciągu dnia, bo jest pięknie. To jest ten odcinek, że pociąg jedzie nasypem, ten nasyp to jest cywilizacja, a jak się z nasypu zejdzie, to i po prawej, i po lewej stronie już jest totalna dzicz. Domyślam się, że gdyby tam się mocno wpatrywać, to niedźwiedzie przez okna pociągu można by zaobserwować. Są piękne góry i naprawdę taki bardzo widokowy dzień, że można nic, tylko siedzieć albo stać w wagonie i patrzeć przez okno. To jest odcinek, który prowadzi do Nowej Czary. Nowa Czara to miasto niepozorne, raczej takie liche, taki przyczółek cywilizacji, położone pośród pięknej przyrody. Sama miejscowość nie zachwyci, chociaż ciekawe jest obserwowanie, jak tam się żyje tak na granicy cywilizacji i dziczy, w takich domach, blokach w kiepskim stanie. Ale Nowa Czara to przede wszystkim punkt wypadowy. Po pierwsze, w góry Udokan, czyli pasmo położone na południe od miejscowości. No tam one są rozległe, duże, dzikie, fajne miejsce na jakieś trekkingi, chociaż trudno dostępne. Tam nawet łazikiem się nie dotrze, bo drogi są w takim stanie, że potrzebna jest terenowa ciężarówka, na przykład Ural, więc trudno tam podróżować indywidualnie, no bo wynajęcie takiego Urala, który pali tony paliwa, to jest droga impreza, ale te góry zrobią wrażenie. No a druga sprawa to Czarskie Piaski, czyli najdalej na północ wysunięta pustynia na świecie. Takie wielkie wydmy, no, piaszczyste, jak to wydmy. Nie jest łatwo tam trafić, bo trzeba pokonać rzekę, Czarę. Trzeba przedrzeć się przez tundrę i wiedzieć jak. Także warto współpracować z jakimś miejscowym przewodnikiem. No ale jak się na te piaski już wejdzie, to jest bajecznie. To jest, wydaje mi się, jeden z takich obowiązkowych przystanków w czasie podróżowania bajkalsko-amurską magistralą. No i temat dla grup takich bardziej ambitnych, górsko, to góry Kodar, czyli takie porządne alpejskie pasmo na północ od Nowej Czary. Te góry zawsze stanowią tło do zdjęć na Czarskich Piaskach, ich czarne grzbiety. No i tam już się ludzie wybierają na takie poważniejsze kilkudniowe czy wręcz tygodniowe trekkingi przez tereny całkowicie dzikie i pozbawione jakiejkolwiek cywilizacji, ale zachwycające krajobrazowo.
Potem przed Państwem taki przystanek obowiązkowy, bo czy ktoś chce, czy nie chce, to prawdopodobnie w Tyndzie będzie miał przesiadkę kolejową. To miasto liczące chyba 60 tysięcy mieszkańców, które miało być wielką stolicą BAM-u, no ale z tych planów nic nie wyszło. No, niewiele wyszło. A głównie jest to teraz punkt przesiadkowy. Tam można albo jechać dalej na wschód, koniec końców docierając do Komsomolska na Amurze, albo można ruszyć na północ, dotrzeć do Tommotu i Niżnego Bestiachu, czyli znaleźć się naprzeciwko Jakucka. No a można też odbić na południe, na tą podstawową południową linię kolei transsyberyjskiej. Także przy okazji tej przesiadki zwykle wypada parę godzin przerwy. Można pospacerować po mieście, pooglądać, jakie tam piękne są bloki. No a poza tym jest ciekawy szlak pomników w Tyndzie. Te pomniki są bardzo oryginalne, tylko nie jest łatwo je znaleźć, bo często znajdują się między blokami na podwórkach. No ale taki quest sobie można zorganizować. Tak z grubsza wygląda podróż bajkalsko-amurską magistralą. I to są te nasze propozycje miejsc, w których wydaje nam się, że jest duży sens, by wyjść z pociągu. Poza tym na pewno to jest dobry pomysł, żeby wysiąść z pociągu tam na 2-3 dni, czy choćby na jeden dzień na takich stacjach jak Taksimo, Nowej Ułojan i różnych innych i po prostu tak zatrzymać się i popatrzeć, jak toczy się życie na końcu świata. No a potem dotrzemy na rosyjski Daleki Wschód. Równie dobrze możemy tu dojechać, jadąc tą południową linią transsyberyjską, czyli tak jak ostatni filmik się skończył w Ułan-Ude, no to stamtąd można jechać dalej przez Czytę, można skorzystać z BAM-u i tym sposobem dotrzeć do Chabarowska. W Chabarowsku pierwsze, co robi wrażenie, to Amur, czyli wielka rzeka graniczna między Rosją a Chinami i tam jest najdłuższa przeprawa mostowa na całej trasie kolei transsyberyjskiej. A potem przyjeżdżamy do miasta. Zdecydowanie warto tam się zatrzymać i trochę czasu spędzić. Wielkie wrażenie robi to, jak Chabarowsk jest pięknie położony, otwarty na rzekę. Można tam spacerować takimi wysokimi bulwarami, są punkty widokowe, jest piękna piaszczysta plaża. No i ciekawa też jest zabudowa miasta z takimi kamienicami z przełomu XIX i XX wieku, a wrażenie na każdym zrobi też pomnik poświęcony ofiarom wojen, nie tylko Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, ale także tych kolejnych, na które następne pokolenia młodych żołnierzy z Chabarowska były wysyłane.
Warto też zdecydowanie wybrać się za miasto do Muzeum Mostu Amurskiego. To jest instytucja należąca do kolei, na terenie której znajduje się przęsło dawnego, historycznego, zabytkowego mostu. Można sobie po tym przęśle pochodzić, fajne zdjęcia tam można porobić i coraz więcej tam jest rozmaitych innych eksponatów takich historyczno-kolejowych. Z Chabarowska mamy tylko noc jazdy do Władywostoku. Tylko, bo przy tych odległościach, o których dotychczas mówiliśmy, to noc jazdy to jest naprawdę niewiele. No i jesteśmy nad Pacyfikiem. Władywostok to niesamowite miasto, jedyne w swoim rodzaju. Tam czuje się, że już nie tyle jesteśmy w Rosji, co nad Pacyfikiem, bo swoim charakterem Władywostok przypomina inne ośrodki położone nad brzegami Oceanu Spokojnego niż inne miasta w głębi Rosji. Jest bardzo kosmopolityczny, jest taki otwarty i to się tam przejawia na każdym kroku. Wrażenie jest takie, że ludzie inaczej się poruszają wręcz niż w tych miasteczkach w głębi Rosji. We Władywostoku fajnie jest pospacerować po centrum, które jest takie właśnie bardzo portowe, kosmopolityczne i inne niż gdzie indziej w Rosji. Warto wybrać się na promenadę i na plażę miejską nad brzegiem jednej z zatok. Fajnym pomysłem, szczególnie na wieczór, jest spacerowy rejs statkiem pasażerskim po zatokach portowych. Można oglądać wtedy te piękne, podwieszane mosty. No i w ogóle Władywostok z tej perspektywy robi świetne wrażenie. No i dobry pomysł to również wycieczka taka na pół dnia na Wyspę Rosyjską. Tam można zwiedzać piękne oceanarium, no, takie bardzo nowoczesne. I też są takie fajne punkty, gdzie można stanąć nad brzegiem Pacyfiku, patrzeć w dal i cieszyć się tą podróżą, która już za nami i tymi wszystkimi kilometrami, które spędziliśmy w rytmie stukotu kół pociągu. Zatem dzisiaj za nami odcinek kolejowy na Bajkalsko-Amurskiej Magistrali i te dwa przystanki na Dalekim Wschodzie, czyli Chabarowsk i Władywostok. Ciekaw jestem, czy na podstawie tego filmu i poprzednich mają Państwo już jakieś pomysły, gdzie się zatrzymywać i jak tę podróż przez Syberię, przez Rosję, dalej przez Syberię i aż na Daleki Wschód planować, co najbardziej przyciągnęło z tych naszych prezentacji i krótkich opisów miejscowości czy innych miejsc na trasie.
Za tydzień jeszcze będę opowiadał o przejeździe koleją transmongolską, czyli z Ułan-Ude ruszymy do Ułan-Bator, opowiem, co warto robić w Mongolii i dotrzemy do Pekinu. No a potem przejdziemy do takich tematów bardziej praktycznych. Jak zabrać się za organizację takiej podróży, jak ta podróż w praktyce wygląda, gdzie tam się umyć i co zjeść. I pod tym kątem też bardzo bym prosił o jakieś pytania w komentarzach, sugestie, o czym opowiadać i jakie tematy w pierwszej kolejności poruszyć. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.